Hejka, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę do was z nową taką serią gier, e, gier przeglądarkowych, które myślę, że znało wiele osób, e, więc zapraszam was do oglądania. To jest taka troszkę odko- odskocznia od kontentu Movie Star Planet. Mam nadzieję, że coś takiego się wam e, spodoba. Jeśli tak, to możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam też do poprzednich materiałów i możemy zaczynać. Więc dzisiaj zagramy sobie w Papa's Burgeria. Ja wiem, że te gry składają się z dużej ilości gier, dlatego możecie pisać swoje propozycje tych gier. Ogólnie przepraszam was, że tak ten ekran, okno nie jest takie duże, no po prostu jakoś ciężko było mi to ustawić, bo gram na Poki gry. Więc no, chyba że jest jakiś inny serwis, skąd można grać, bo szczerze mówiąc nawet nie sprawdzałem, tylko wczoraj tak włączyłem na próbę, żeby popatrzeć, bo dawno w sumie w to nie grałem i no. Więc zaczynajmy. Dobra, więc klikamy play, e, empty, nazwamy, naz, naz, damy tu nazwę, to damy sobie tak, jak mamy na kanale, bo czego by nie. E, weźmiemy Papa Low, wczoraj grałem na tej Marty. Mamy tutaj e, day jeden, czy tam day one. E, na początku mamy oczywiście ten taki prolog, czyli co gdzie e, klikać. To chyba nic nadzwyczajnego. Ok. Zamówienie zbieramy. W sumie nie wiem, ile takie odcinki mogą trwać. Myślę, że takie długie jakieś nie będą, no. Ale zobaczymy. Dobra, tutaj zamówienie, grill station. Tutaj zamówienie. Początkowo miałem problem z tym, czyli nie wiem w sumie, czy to trzeba coś przesuwać, czy co. Bo tu zawsze jest ten kursor pokazany i zawsze miałem mniej procent przy tym, przy tym, kiedy klient odbierał zamówienie, tak to nazwijmy. Ehm, zawsze głównie przy grillowaniu. Też tu są jakieś informacje, ale u mnie angielski taki trochę podstawowy, bym powiedział. Dobra, Bullet Station, na początku bułka, ten mięso, ser, kapusta, czy to sałata, kapusta, mówię, ejku. Ten chyba <clears throat> jakiś sos, nie wiem, to jest chyba może musztarda, nie wiem, szczerze mówiąc. I klikamy.
No i dziewięćdziesiąt pięć grill, w sumie to chyba nawet nieźle. <clears throat> Kolejny klient. Dobra, tutaj to. I czekamy, aż się mięso zacznie smażyć. Właśnie się zaczęło. Trochę się chyba za mocno przypiekło. Ale może to i dobrze. Dobra, chyba dobrze jest, bo już jest wszędzie w jednakowym kolorze. Czyli tutaj troszkę się różni, ale to chyba jak odłożyłem. Bullet Station. Sos. Trochę krzywo. A to chyba majonez jest ok. Ten. Oj, a dobra, dobrze zrobiłem. Już przestraszyłem, że źle zrobiłem. Może nam trochę gorzej teraz wyjść, bo musiałem zrobić na chwilkę cięcie. I no. Ale miejmy nadzieję, że nam e, mocno no, nie zrobi. No, to właśnie dziewięćdziesiąt jeden procent. No i właśnie ten Grill Station. osiemdziesiąt jeden procent jeszcze. Dobra, mamy day pierwszy. Dzień pierwszy może mówmy. Kontynuuj. Zrobimy sobie może jeszcze jeden dzień. Więc przyjmijmy, przyjmijmy od niego zamówienie.
Ok, więc już tutaj mamy <clears throat> naszego burgera, raczej tego mięso do burgera i teraz, teraz zaczynamy oczywiście budowę naszego burgera. Tutaj mamy mięso, e, majonez, mm, sałatę, cebulę, <clears throat> znowu ten i bułka. No tutaj chyba lepiej niż ostatnio, nawet mamy dwie gwiazdki. Mm, więc tu było ok. Tu już widać mamy oczywiście więcej e, klientów. Przyjmijmy tak może z dwa zamówienia tak naraz. E, Grill Station. Dobra. Ojku, tu już dwa mięsa, więc jest... Czy ja mogę na przykład teraz zacząć smażyć tutaj i budować tam? Bo szczerze mówiąc nie popatrzyłem, to jest tak, a dobra. To dałem i to ma wyglądać tak. Jest tutaj, żebym troszkę źle zrobił. Hmm. Czy mi się teraz to smaży? Widzę, że się smaży na całe szczęście. O, tu sobie wezmę. No tutaj akurat czas oczekiwania niestety nam dużo e, zaniżył. I tak, to na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za obecność. Jeśli chcecie jeszcze odcinek z Papa's Burgerii, to możecie pisać. Możecie dawać też propozycje na jakieś odcinki, jakbyście chcieli. E, więc no, to na tyle w tym filmiku. Cześć.